When the world surrounds you, I'll make it go away. Paint the sky with silver lining. I will save you, cover up the gray with silver lining.
Nie!
Witam z tej strony Apoll i witam tak w pierwszym nagraniu z Ivara, dlatego że wcale nie gram któryś raz z kolei. E, tutaj jest Chudy z Dom Przyjaciół Pani Foster i jeszcze jest tak, e, Peter Chinchillas,
Dobry.
Rips, który śpi nad oknem. Nie szanuję.
<laughs> Co?
E, Orbi, Orbit Noob Star i P D G niedostateczny krzakami pod nogi.
Cześć, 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 cześć.
Myk.
Myk. No i tyle.
No i tyle, cześć. No i możecie już przewinąć do samego końca i zobaczyć, że jest przegrana i to się nie pojawi na YouTubach.
No to przecież to jest normalne.
No a co ty myślisz, że to nie jest normalne, halo? Ej, ja znowu te chujowe runy wziąłem i masterki. Dlaczego?
Znowu? Przecież pierwszy raz grasz.
No właśnie.
Mm.
Ja nie wiem, co jest grane.
Ja gram na jakiegoś Mordekaisera, który mnie klepie. No nie, najgorzej.
Remake? Czy oni A D C nie mają?
Jeszcze ja.
Remake, może wygramy!
No nie no.
Znaczy nie, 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 nie ma remake'a, tylko oni nie mają A D C. Co to jest?
Nie wiem, wafelku. To nie jest reklama.
Tylko zapłacili ci za to, żebyś jadł na tym na kamerce. To nie jest reklama.
Ja pierdzielę, co to za gość.
Kto nie chce ganków?
Dobra, Matryna, fri- frizujemy, dawaj, gnoimy go, tryhard.
No, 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 no.
Yy, Nunu tu był. Czy to Ivern? Nunu. Czemu oni mają double jungle? Nunu na rzece dolnej.
Może w końcu wygramy. Znaczy, ja gram tą postacią przecież pierwszy raz, co ja gadam.
On może smoka robić ogólnie. Nie wiem.
Na tym levelu nie.
No raczej nie.
No nosem nie.
No chyba że we dwóch robią.
Weź tego miniona!
Ale ja potrzebuję pomocy na tym topie, bo goście, no nie,
Nie.
Zaraz przyjdę, okej?
to nie kontroluje w opór.
Ej, no Reda mi zabrali, no halo!
Ivern ci pewnie zabrał. Ty też powinieneś tak inwajdować w sumie.
I ej, ja nie mogę... Czajcie to, nie mogę tego rozjebać normalnie. Muszę życie tracić.
No, mówi się to. Normalnie jakbyś też to bił, to też byś życie tracił.
Ale chujowa postać. Ej, tu jest Iver! Ej, tu jest Iver.
Tu jest Anka.
No to ja nie muszę uciekać, bo mnie zabiją.
Bijemy go?
Aha.
Bo nie zabij się. Nie umrzyj.
Ja pierdolę.
Dobij go.
Jaki lag?
Useless Azir. No nie.
Uuu. Nie ma topa.
No flesznęła po mnie, no.
No weź ją walnij!
Umieraj. No nie miałem jak.
Autoatak, panie.
No i tak by mnie nie zabił, no. Chciałem odejść dalej.
To ile to mi uderzyło.
Tak to jest, pomagasz Apollowi, teraz też ci idzie na lej.
Ja to źle wyliczyłem.
Deltę trzeba było obliczyć.
Nie no, ten Mordekaiser to mnie kontruje w opór. <clears throat>
Mm.
Aha.
Nie no, ta postać to jest żart.
<clears throat> Poczekaj. Dawaj go.
No gość jest...
No masz krzaki.
No,
Skoczek, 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 rzuć krzaki. Challenge. Ej, to było dobre. Apoll, jak nigdy powiem ci, że to było dobre.
no nie, przyszła.
<laughs>
Nie no, serio ci mówię, to było dobre.
Jeszcze ona blue ma.
Patrz na to.
No bo to jest, bo to jest dobry czempion tak naprawdę.
Ej. Anka ma blue.
Bo kogoś zabiła, tak?
Nie no, to zabawne.
No wiem.
Ciebie. Nobie.
No ale ja nie miałem blue. Wtedy. Kogoś zabił Ivern.
Ale, ale ten, ale ty zabi zabił mnie Ivar, ty zabiłeś Ivara i ty miałeś blue.
No to twoja wina. Ty jej oddajesz blue w takim razie.
I ty zginęłeś. Nie, to ty, nubie, dałeś jej blue i teraz cierp.
Jak?
Proste.
<laughs> Sie, sierp.
Ale bez kitu. Rengar i Ivar mają takie kombo, tylko że on mi zabiera pół dżungli. Nie wiem, ja jakoś tak nie potrafię, no ten, ten co ja gram.
Taki Ivar. To jest Ivern.
Ivar.
Dziadek lasu.
To jest Wiwerna. Z Heroesów trójki.
Jaka wiwerna, to jest chudy.
No nie, zabijecie tą Ankę ode mnie. Zobacz, jak ona agresywnie gra.
Iść ci na ganka?
Zwardowała i po pinku mam ogólnie.
Później.
To weź ją przyszpil już. Dawaj ją.
No jak?
Ona jest zamknięta.
Ona flesza nie ma. No nie. Nie, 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 koniec, koniec, koniec. Dobra.
Zatrzymaj jakoś, spowolnij. Snera dostał.
Jak on nic nie bije, useless Azir. O, no.
Z, i pierwsze, i pierwsze się z tobą zgodzę. A, oni jeszcze mają Nunu i Ivara, czyli team, team comp kurwa pod zabieraniem mi dżungli.
Nie, nie odejdź, no, no co mi tą śnieżką zrobisz? Uderzysz mnie śnieżką.
A ten Mordekaiser jest popieprzony.
Nie. O, idzie ci wilki idzie.
No i co ja mam z tą faktem zrobić?
No zobacz, ich Ivern jakoś ma już dwa jeden.
Dlatego, że on mi chodzi non stop po dżungli.
To też to ty tak rób.
Jak? Jak oni mają Nunu na swojej dżungli?
Przyjdziesz na topa?
<laughs> Oni chodzą po twojej dżungli cały czas.
No mogę iść. Tylko wezmę buwa bo, po drodze, bo wiesz, gadam z pełną buzią, bo nie ma kultury.
Dobra.
Ja zerkuję nawet, bo tragedia jest.
No nie mów, że no, już myślałem, że ma kolejne blue.
Zwarduj moje blue.
Nie mogę. Muszę się cofnąć.
Czekaj.
Nie, nie, nie.
A, poczekaj. Dawaj go.
Ale pęk, nie?
No.
Dzięki za ganka przydał.
Ja mam, ja mam, ja mam jeden, dwa, trzy. Ja dzielę się killami, a tamten Ivar jest chujowy, bo się nie dzieli.
Jednym killem się podzieli.
A na bocie co taka cisza?
To, to był fart.
Tryhardują, nie oddychają aż.
Skupienie.
Nawet nie oddychają.
Kurde, nudno to jest, stary. On tak defi jak frajer.
Tacy.
To na topie jest odwrotnie, ja, ja defuję cały czas.
Same nam idzie.
Dobra, nie mam blue.
Co, że masz blue, czy nie masz blue? A no no.
Anka nie, nie wiem. Nunu ma blue,
Mam blue.
No, no, ja idę.
chodźcie. Anka idzie, Anka tam idzie. Ja nie chcę jej
Okej.
Ja idę.
followować. Anka tam idzie. Ja nie followuję, bo ona mnie zburtuje.
Ale ja idę. O.
No, zabijaj!
Dobra, idę już.
No. O tu!
Ankę!
Gołem!
Gdzie on jest?
Hej, stepa ci zrobił.
A, misiek mi...
Ej nie, to tak praktycznie.
<coughs> Anka! Co się jedzie?
Jak to działa?
Ale jestem koksem!
Ja nie rozumiem.
Tibbers mnie goni, help me!
No jest.
Szczerze ci zaspuszowałem, ale nie byłeś na linii, nie? Mi farma się przyda. Bo ja dostaję tak po dupie, że to się w głowie nie mieści.
Nie, nie tylko po dupie dostajesz.
Hihi.
Ej, tu jest blue, podejdź sobie.
Nie ma topa, gdzieś uciekł. Tu jest wart.
Useless Azir, ja nie gram już więcej tym Azirem. Tak go ponerfili, że się grać nie da. No ja nic im nie biję praktycznie.
Ej, wiecie, zauważyłem bug ogólnie na tym czempionie.
Cały czas topa nie ma, nie wiem co on robi.
Że jak dwa Ivary postawiam znak, nie widać kiedyś ile się mój naładował.
Bo normalnie dwóch hejwarów nie ma.
Rozumiem. Nie ma, jeden tylko jest. O, double buffek. Incoming.
O właśnie, tu jest ten red jakby co dla Rengara.
Po co Rengarowi red?
Bierz, weź sobie ty, no.
<laughs> I ten sarkazm w głosie.
Nie, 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 no niech weźmie.
<laughs>
No, ja, ja, ja nie mogę do niego podejść. Jak podejdę, to ja dostanę.
No to zaraz do ciebie znowu przyjdę. Masz T P K czy coś?
Mam. Chyba na, na dół się przejdę.
O, Nunu! Monster Gang.
Nie no, nic nie da mój tepek.
<laughs> Nie wiem, co to za Erka była Martyna. Po wszystkim, co rzuci, po wszystkim, co rzucili Erka.
Nie komentuj.
Tu jest wizja. Chcesz w niego wbić tego, tego?
To ja, skalniaku.
Dobra, jest git, jest git. Ja mam za osiem sekund ulta dopiero.
Ivern na bota może być ogólnie iść.
Tak, no pewnie, teleportem mam od razu strzmychać.
I Anka też na bota może iść. Ja tam nie followuję.
Ej, Drake jakaś wizja, bo tam jest...
No, pewnie Drake'a robią, bo tam wszyscy na bo stronę bota schodzili.
O kurde.
No, weźcie, zwardujcie tego Drake'a, gdzie...
O.
Czekaj, czekaj, patrz, pa, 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 ja tu robię wombo combo, poczekaj.
Nie, mój tep...
Dawaj go, dawaj go, normalnie lane'em.
Czekaj.
Co wy robicie? No botem.
Widziałeś jaki kombos?
X D. Ja nie wiem, co tu się działo.
Twoja stara to noob botlane.
Klikam wszystkie przyciski na raz.
Masz krzaki. Ja krzaki maksuję
Ale babysit.
Gdzie ten Iwan?
jako drugie.
Ale ja tego tak nie karnę, wiesz, Apol? Jak będę miał tak nawet.
Jak ty kerniesz wszystko, jesteś dobrym graczem. Pierdolisz.
No mówię ci.
I widzicie, drodzy widzowie, on nie wierzy w siebie, nie? A zaraz będzie pentakilla, ale ja tego nie kernę, nie? Niechcąco walnąłem pentakilla. Zwarduj.
Nie mam wardów.
T P K mam jak coś.
Co za gracz.
Ivern się cofnął na pewno.
Jeszcze Anka zaraz zabije ptaka.
Nie zabiję mnie.
Gołąb.
Wiem, jak na Ankę grać spokojnie. Najwyżej sfleszuję, wszystko zużyję, żeby mnie zabić.
Ta, oni robią barona, bo Ivara i Nunu
No,
Baron.
dawno nie widziałem.
Barona robią. No,
jedenasty.
E, nie barona, tylko...
Baron, Rip Baron, no, nie żyje już.
Baron nie żyje.
Już pada. Już po Baron bufie.
Nie, zobaczycie zaraz playsa roku.
I, i już leży.
Patrz, ja tu zadaję... O kurwa, pomóż mi, albo nie.
Ty place roku, dawaj tego no.
No dawaj, pokaż tego place'a.
Poczekaj, bo on zaraz tu wróci, ten Nunu, patrz. I go zaatakuje, zgwałcę go oparami ciemności, patrz. Zaraz będzie place roku. Chwila. Dajwujemy ją? Poczekaj chwilę.
Nie wiem, no.
Patrz, dawaj.
Mam T P K, jak coś to mówcie, żeby tepnąć.
No, aha.
Fleszanka.
Dobry dive. Pozdrawiam serdecznie.
Apol, pomogłeś, mówisz?
Dobry dive. Dzięki za pomoc, Apol. Dzięki za pomoc.
No bo ty gówno, gównianie zdajwowałeś, <laughs> Place roku miał być.
Place roku.
Jak nie sfollowowałem to?
Ale ty walnąłeś w pierwszy weszłeś, ja miałem
Był follow, no Apol. Był.
No, no to może iść.
zatankować. Ja walnąłem flash i kół, miałem się do niej przyciągnąć, a się do niej chyba przyciągnąłem z tego co widziałem? A, a ty ją odciągnąłeś w drugą stronę.
Nie trafiłeś w ogóle. Nie trafiłeś w ogóle tego Q.
No, no tu idzie.
Ej, rozwalamy wieżę, rozwala...
Gówno, prawda.
A patrz, on tam stoi. Wieża,
Ej, patrzcie!
Dobra,
wieża, first
Jak
no.
blood.
Ja
Prezent!
coś, mogę tepnąć na dół.
chcę!
To jest po... Apol nie pomaga swojej drużynie,
Prezent!
Tepować
Chodź, chodź,
tylko
tu?
chodź.
przeciwko.
Tepować?
Dawaj, dawaj, tepuj.
Ty, ty! Ja od wszystkich krzaków mogę skakać. Nawet od niego.
No bo... <laughs> I tylko I am Ivar, I'm helping.
Ej, tu macie dziewczynkę małą, dziewicę macie.
Masz, łap. Chodź tu. Puszek.
Piekarnik?
Ja bym zrobił piekarnik.
No to wy tam bijcie, ja, ja go śledzę.
Patrz, patrz, patrz,
Gońcie ją.
Nie, już nie będę śledzić.
jak szybko to spuszuję.
Azir, weźmiesz topa? Norbit?
No ale oni...
Patrz, jak coś to się...
Ej, dawaj do krzaków, ciekawe czy smok się ten.
Czemu mnie nie zabiłeś?
O, nie.
O nie, jeszcze nie. Nie, to było zabawne.
No i piekarnik. Ktoś chce blue?
Chciał, chciał mnie tak jakby ograć, tamten.
Ja.
No ja!
To poczekajcie chwilę, nie, poczekajcie chwilę, postawię tu znak.
Ej, mordy, albo... Dobra.
Tylko. Bo i tak nie mam smajta.
Mm. To możemy zabić, zabić go tam na topie?
No mi się wydaje, że mam za trzynaście R to.
Widzicie, łatwa postać, bardzo przyjemna.
Idę tam.
No nie, nie puszuj moich kurwa znaków. Won, idź zabijecie, niech cię zajebie.
<laughs> Jestem czarny, stary.
Nie wiem, gdzie on jest teraz.
<laughs>
Straciłem kurwa życie, żeby ten znak położyć, a ty go zajebałeś.
Mm. Możesz go jakoś przerzucić?
No jestem murzynem, muszę.
No jak podejdzie?
Czy nie, nie.
I, ta, i to jest prawdziwa natura Ripsa.
Wow. Dobrze. Dobrze to zrobię.
I co z tego, co?
Kryć się, tak jak dobrze powiedział Ivar.
Bierzemy turret? A dobra. Chcesz to cofnij, bo nie, nie rozwalimy go. A nie, wait.
Chodź. Rozwalimy.
Anka idzie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Twoja drużyna zniszczyła
Musi tu iść.
Anka idzie na pewno z którędyś.
Albo po blue buffa.
Niech ktoś weźmie Reda, halo.
Dobra jest.
Nawet Tarik.
Tak? To idę.
Ale ten...
No bo, a po co on czeka?
Nawet tak.
On zniknie zaraz i tyle będzie w sytuacji tej.
Gdzie? Gdzie? Nie! A, dobra.
Już coraz bardziej rozumiem tą postać, widzicie?
Czego ja mam pięć zero staty?
Nie mam ujemnych statów. Nie, ja nią pierwszy raz gram, sorry, zapomniałem.
Poradnik, poradnik, ej.
Poradnik, to jest poradnik. Witam w poradniku do Ivara.
Dobrze, że zlasitowałeś tego dużego miniona. To jest cokolwiek zlasitowałeś?
Pi o, patrz, Bonzo idzie.
Tak.
Bierzemy go?
Czekaj, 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 poczekaj, jestem
Jednego creepka?
Dwa.
za daleko.
On ma ulta jeszcze, ale zaraz powinien zniknąć.
Jak coś, to tego bijemy.
Idę do Murzyna.
Dawaj go.
Lecę. Oni robią Herolda, ty.
To dawaj najpierw go.
No to ja mogę tam zejść do was.
Jej, patrz, mnie lotę. Uciekaj, uciekaj od tej strony, uciekaj, tu, tu jest Nunu.
Teraz tamtych, dawaj.
I robią!
Widzisz teraz tu. Jakbyś to zabrał.
Barona zrobili?
Nie ma.
No, zrobili barona.
Ej, krzaki, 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 krzaki.
Goń, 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 goń.
Kurde, troszkę zasięgu brak. Nie, chase, chase.
Chase jak chuj.
No nie, zabrakło mi zasięgu.
Masz shielda.
Nie, nas
Daj?
No goń no!
pobije nas.
Chase!
Cześć?
Chase. Jak w doktor House'ie. Easy.
Chcesz blue?
Ja chcę.
Nie, zabrali już.
Jak oczywiście.
A w sumie. Mm, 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 mm.
O, wilki się zrespiły.
Anka, Anka na dole. Nie mam T P K.
Jaka Anka?
O, żeż, kurde.
Skupiałeś?
S S mid. <laughs>
S S mi taki trochę szybkie.
No S S mi.
O ja, nie trafiło.
Nie pierdol! Ale gówno odjebałem.
No mówię, S S-a wy umieracie jeszcze, no nie.
E, e,
A, dobra, zamknij cipę.
Poczekaj tu, poczekaj tutaj, czekaj. Aha.
d, nie, no miałem za
O!
Pomoc, Orbit!
mało życia, wiesz?
Ale mordę, ten idzie.
No nie.
Widzisz? Byśmy go zabili.
Gra mi się wy...
To dobrze.
<laughs> Co ty, Martyna, robisz?
Tak.
Czemu ty w kółko chodzisz?
Gra mi się wyłączyła.
Bo... Game jej, jej turon.
<laughs>
Przynajmniej chodzi w kółko.
Bez flash jest Mordekaiser.
A ty co robisz w tym czasie, jak ona wchodzi w kółko?
A, bo to mi... Aha.
Nie żyjesz, tak?
No ja zginąłem, gdyż S
No właśnie.
No był S S.
S był chujowy. A ty trzy razy się wyjebałeś, typie.
No ty ile?
Co ty tu mi insynuujesz?
Jeden, kurna, ale ty złodziej jesteś i nikogo nie zabijesz.
Ty jesteś złodziej, już mi trzy kilo ukradliście ogólnie.
To był odprysk.
Gdzie Zanka?
Cofa się. O, idzie do, weszła do...
Przez wilki idzie, patrz jakie cwaniaczki.
Nie, to Nunu.
Otepuje się gościu.
Ale clear ma fajny. Jak już się ktoś nauczy nim grać, to clear ma fajny.
O, Anka jest. Ona się cofła, czy się tepnęła? Nie, ona nie ma
Tylko że
Oni do mnie idą,
tepek.
on ma takie, takie pizdowate granie trochę, że trzeba nim, kurna, najpierw te obręcze postawić, a potem zabić.
patrz. B o, super. Tepek Mordekaiser.
Idę tu.
Papa Daisy.
Wejdź w jego krzaki!
No, no.
Dobra, chuj, dajwujemy.
Czekajcie.
Dajmujemy.
Teraz już nie.
Ale, wow.
Nie, proszę cię.
To czemu ja jako A D carry zawsze muszę tankować?
Co ja kurwa zrobiłem? To był misklik.
No bo Martyna po co ma tankować Tarikiem na przykład?
No nie, no mam H P.
Znaczy...
Zawsze, jak graliśmy rankedy i robiliśmy te dive'y, to zawsze ja tankowałem.
Bo się wbijałeś, nie?
Nie mam krzaków.
Masz.
O co, ale to...
Bułka z... No, z tą
Znaczy chodzi mi o sam motyw, że ja
No.
pasywką!
zawsze zaczynam.
Nie!
Peter Cincilas!
Do dupy.
Co ty robisz?
A ja pierdolę, z pasywką do mnie podchodzi, że mi...
Masz wizję? Mm.
Umrzesz.
Umrę.
Masz pasywkę?
No i dobrze.
Ty, Rengar, masz pasywkę?
Nie mam. Nie mam.
To zabijemy kogoś, chodź.
Nie mam heala. Nie mam, nie mam poty.
Chodź, patrz.
Pasywkę nie, ma na cooldownie.
Na cooldownie mam pasywkę tej.
Chodź, dawaj go.
Na cooldownie mam. Ja mam mało many, także nie pomagam.
Nie, zginę. Ja zginę, jak tam pójdę.
Useless Daisy.
No mówię wam, że zginę, ja tam nie idę.
Okej, dobra. Nie wiem, kto mi dał heala.
Ja. Martyna, umiesz tak spać?
Jak?
Dzięki.
Nie slowałem ci tego gościa.
Tak.
No to zrób tak, flash
Nie
Ta Anka ma
Patrz, patrz,
Rzuć krzaki,
pogadam.
buty.
tu w moją stronę.
patrz, patrz, patrz.
Kurwa. A, dobra.
Nie, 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 nie.
I co?
Dziadku lasu, jesteś w stanie mi zrobić blue, żeby były dwa?
Dawaj, chodź. Mam wystarczająco życia, żeby zrobić pieczęć, pieczęć w pierdolu. Ja jestem, nie jestem dziadkiem lasu, jestem chudy. Czemu bijesz te blue? Zgłupiałeś? Dawaj go, dawaj go, mam shielda, dam ci.
No spoko, tylko że tepek poszedł, ty, tepuje ktoś.
To ty o tym myślisz, Ritz?
Rengor.
O, Anka. Dawaj ją, dawaj ją!
Ej, oni robią tego!
Je, jadę.
Co tu się dzieje?
Pierdol! Smok triple kill!
Co tu się stało? X D.
Smok, smok właśnie...
No tanki Rengar, oni mnie bili wszyscy.
Taric double kill, Taric double kill.
Smok właśnie tripla walnął, a nie dubla.
Nie, ja dwóch zabiłem, widziałem żołnierzykiem jednym. No zabiłem żołnierzyka i autoatakiem ich zabiłem dwóch.
Czekaj, ktoś chce ich blue? Bo chyba mają.
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, oni mnie bili siedem sekund.
Jak on śmiesznie chodzi, widzicie?
Piękne.
O, surrender.
O, G G easy.
Pozdro.
No, wyciągnąłem Azira.
Jak surrender? Ja nadal walczę.
Wyciągnąłem Azira i łatwa giereczka.
No ja Rengara i koniec.
A więc dziękuję za oglądanie w tej pierwszej grze Ivarem i do widzenia.
Ivernem, kurwa.
Ivarem.
To, ty, ty, a, dobra.
No i damage, no i jedyna osoba, która S P dostała, no.
Patrz, spójrz na mój nick i powiedz, że nauczysz mnie tak mówić, jak, jak ty mówisz.
Ivern.
No.
Ivar i chuj.
Zobaczymy, jak przeczytała ta, ta pani od League of Legends Polska podczas prezentacji bohatera.
Ivar.
Welcome to the League of Legends Champion Spotlight, featuring the Green Father.
Ivar.
Once long ago, Ivern Bramblefoot was a man.
Hey, Krugs, how's the wife?
A pretty bad one. As a Freljordian conquistador, Ivern took what he wanted and killed anyone in his way.
Looking good, Brambleback.
That changed the day he cut down a mysterious tree called a god willow. As it fell, the tree's magic flooded the cruel warrior's soul, leaving him with a love of nature and new appreciation for life. Now, by protecting the forest from those with evil in their hearts, the Green Father hopes to find atonement for his sins.
Ivar, Ivar, Ivar.